Witam was bardzo serdecznie, z tej strony MinecraftKondziu i witam was na serwerowni M C cztery U kropka P L na rozgrywce HideAndSeek. Jak się pojawicie, to macie trzy podstawowe e, itemy. E, środkowy item pokazuje i ukrywa graczy. E, ten daje nam informacje o serwerze, a tym możemy się e, przeteleportować na inne serwery. Na środku mamy ładny napis H N S. Eee, do przodu tablica rozgrywek, z prawej strony administracja, z lewej parkour, a z tyłu regulamin. Mamy też e, mm, bardziej z prawej strony e, tablicę informacji, którą często się zmienia, więc zapraszam do e, patrzenia, co tam jest. No i dobrze, gdy pójdziemy prosto, mamy różne tutaj widać rozgrywki i V I P może wchodzić na arenę, gdy jest pełna. Czyli jak mamy dwadzieścia jeden slotów y, do rozgrywki, to dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, to wtedy dwadzieścia dwa może wbić jako y, V I P. Dobrze, teraz tak. Wbiję na jedną z aren i się od razu pojawimy na lobby. Musimy czekać, żeby było dwanaście graczy, lecz e, próbuję załatwić to, żeby, żeby mogło być głosowanie. Czyli jeśli będzie pięćdziesiąt procent, no to wtedy pięćdziesiąt procent głosów, to wtedy wystartuje. Albo coś koło tego. Mamy parkour, który jest według mnie e, średni. Oraz mamy trampolinę, jej, na którą trzeba lub też nie trzeba trafić na środek. Ja sobie trafię, przejdę na następną, następną i koniec, bo tu już dalej nie ma. Dobrze. Eee, to czekamy jeszcze dwóch graczy. Jeśli będzie dość długo czekania, to przyspieszę filmik.
O, jak widać, e, rozgrywka się zaczęła, bo weszło dwanaście graczy i wtedy się rozgrywka zaczęła, nawet nie, i widać ładnie zaczyna się. To czekamy te kilka sekund. Dobrze, więc e, miałem mały problem z tamtą rozgrywką, więc zacznijmy inną. O, mamy, jesteśmy na jednej z mapek. No i mamy kilka sekund na to, żeby się schować. Że ja jestem płotkiem, to ja się schowam. No i dobra. Poczekamy. Jest około pięciu minut rozgrywki. No i tak mniej więcej wygląda rozgrywka. Yy, mamy yy, potki, które możemy sobie kupić. Mamy także różne kategorie. A, znaleźli mnie. Dobrze, więc a nie mogę. Mamy tam różne kategorie, na których możemy sobie wybrać inne mm, bloki. Nie musimy poczekać, mamy free, crazy team, time, jeden i dobra. Biegamy, szukamy tych. Tu jeden gościu tak się schował. Ładnie. Następnych szukamy. Labirynt. Znaczy rozgrywka tak mniej więcej wygląda, więc serdecznie was zapraszam. Hmm. Bardzo ciekawie, interesująco. Eee, miła administracja. Eee, no więc serdecznie was zapraszam. MinecraftKondziu. Znajdziecie mnie na pewno na tym serwerze. Więc dzięki, no i cześć, nara.